Dzień dobry Państwu. Ja oczywiście zacząć muszę od podziękowań za zaproszenie. Dziękuję bardzo za zaproszenie do udziału w tym wydarzeniu panu głównemu inspektorowi pracy. To, to jest dosyć ważne, wydaje mi się, wydarzenie, dlatego że jak można teraz przeczytać na różnego rodzaju forach internetowych, w mediach społecznościowych, to teraz chyba wszyscy organizują jakieś webinary, seminaria na temat sygnalistów. Bardzo aktualny temat. A więc dodatkowa jest to nobilitacja, że jest to wydarzenie organizowane przez Inspekcję Pracy. To po pierwsze. W związku z tym, że jestem ostatnia, to chciałabym też zacząć od takiego żartu, żeby Państwa troszkę obudzić, dlatego że moje wystąpienie jest na końcu. No i, i, i no, trzeba powiedzieć, że to wydarzenie jest potrzebne. Na jednym z forów internetowych, mam dlatego telefon w ręku, żeby dobrze przytoczyć pytanie, jedna pani kadrowa zadała takie pytanie. Odnośnie sygnalistów, w jaki sposób będziecie Państwo wyznaczać osobę na sygnalistę? Czyli no nie do końca w zakładach pracy u pracodawców, pracownicy, pracownicy kadr wiedzą, jak stosować ustawę o ochronę sygnalistów. Tak? To jest dosyć zabawny żart, zabawny, zabawny wpis, czyli no niektórzy pracodawcy jeszcze do końca, można powiedzieć, no nie, nie zrozumieli, tak, założeń ustawy o ochronie sygnalistów. No i zobaczymy, jak po wejściu w życie tej ustawy potoczy się jej stosowanie. Moje wystąpienie skupi się na takich trzech kwestiach. Ja chciałabym rozpocząć od kilku uwag na temat dyrektywy, od zapisów dyrektywy. Następnie chciałabym Państwu pokazać wypowiedzi z literatury obcojęzycznej na temat właśnie ochrony sygnalistów z perspektywy związków zawodowych. I na końcu w trzeciej części mojego wystąpienia przejdę do uregulowań polskich i do statusu związków zawodowych w Polsce w tematyce ochrony sygnalistów i zgłaszania naruszeń. Jeżeli chodzi o dyrektywę, to oczywiście już dzisiaj była o tym mowa, ale chyba no, zawsze trzeba wracać do takich najważniejszych założeń fundamentalnych, tak? Cel dyrektywy. Zacząć trzeba właśnie od przywołania tego celu ustawodawcy unijnego.
I tutaj na slajdzie mają Państwo właśnie ten cel przywołany. Celem dyrektywy, która została w Polsce implementowana właśnie poprzez ustawę o ochronie sygnalistów, jest poprawa egzekwowania prawa i polityk Unii w określonych dziedzinach przez ustanowienie wspólnych minimalnych norm zapewniających wysoki poziom ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa Unii. A więc cel dyrektywy to poprawa egzekwowania prawa, tak? Przede wszystkim to jest taki, można powiedzieć, to jest takie założenie o charakterze fundamentalne. Co możemy się jeszcze dowiedzieć z dyrektywy i z preambuły, wstępu do dyrektywy, to to, że najczęściej tych zgłoszeń będą dokonywać osoby pracujące, tak? Osoby pozostające w związku z zakładem pracy. Najczęściej te osoby dowiadują się pierwsze o jakichś zagrożeniach, naruszeniach, szkodach dla interesu publicznego. No i te, te informacje będą chciały zgłosić dla ochrony dobra społecznego. Dosyć istotne jest też to, że dyrektywa zakłada, że państwa członkowskie mogą decydować, implementując dyrektywę, o zakresie naruszeń. Naruszeń, które zgłaszane będą przez sygnalistów i podlegać będą w takiej sytuacji sygnaliści ochronie. To jest temat dosyć ważny, dlatego że już dzisiaj w trakcie konferencji mowa była o tym, że prawo pracy nie znalazło się w katalogu naruszeń prawa. Ja też do tego będę nawiązywać. Co istotne, no to właśnie z dyrektywy wynika, jaki katalog obszarów prawa podlegać będzie właśnie zgłoszeniom. Tak? To są akty Unii Europejskiej do, dotyczące bardzo różnych dziedzin, takich jak zamówienia publiczne, rynki finansowe, usługi finansowe, zapobieganie praniu pieniędzy, finansowaniu terroryzmu. Ważne, że dyrektywa przewiduje minimum. Państwo członkowskie może zdecydować i niektóre z państw członkowskich zdecydowały o rozszerzeniu tego katalogu naruszeń w swoim, w swoich prawach krajowych. Nie wiem, czy, czy o tym ktoś wspominał w trakcie dzisiejszego wydarzenia, ale wydaje mi się, że warto odnotować, że dyrektywa będzie podlegała weryfikacji też, tak? Będzie podlegała przeglądowi i do piętnastego, do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja Europejska, uwzględniając sprawozdanie, dane statystyczne państw członkowskich, przedłoży Parlamentowi Europejskiemu, Radzie takie sprawozdanie oceniające skutki prawa krajowego transponującego dyrektywę do prawa krajowego. Dlaczego ja Państwu pokazuję ten przepis? Dlatego, że wtedy zakres tego katalogu naruszeń, o którym mowa w dyrektywie, może ulec zmianie.
I warto właśnie tutaj przytoczyć ustęp trzeci artykułu dwudziestego siódmego dyrektywy, z którego wynika, że, że wtedy dyrektywa i zakres jej zastosowania może zostać rozszerzony na kolejne obszary prawa, w szczególności tutaj znalazło się środowiska pracy, czyli w szczególności poprawę środowiska pracy w celu ochrony zdrowia i bezpieczeństwa pracowników oraz poprawę warunków pracy. Myślę, że to jest postanowienie dyrektywy dosyć istotne w kontekście właśnie objęcia, bądź też nie objęcia katalogiem naruszeń w Polsce prawa pracy. Warto również przeczytać to, co jest w motywie dwudziestym pierwszym. Sama dyrektywa zwraca uwagę, w samej dyrektywie zwraca się uwagę na bezpieczeństwo higieny pracy. Mianowicie tutaj dyrektywa odwołuje się, nawiązuje do, do przepisów dyrektywy dotyczącej właśnie B H P. Podkreśla się tą, tą dziedzinę, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo higieny pracy. Tu z tego motywu dwudziestego pierwszego dyrektywy wynika, że ta dyrektywa o ochronie sygnalistów nie, mo-, nie powinna pozostawać, powinna pozostawać bez uszczerbku dla ochrony, która przyznana została pracownikom zgłaszającym naruszenia prawa w Unii Europejskiej w dziedzinie zatrudnienia. Natomiast nie powinny zmienić się uregulowania krajowe, jeżeli takie zostały w państwie członkowskim wprowadzone w związku ze zgłaszaniem naruszeń z zakresu B H P. I nadal i pracownicy, i przedstawiciele pracowników w zakładach pracy będą mieli prawo zwracania się do właściwego organu w zakresie właśnie zapewnienia odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa i higieny pracy. Sam, sama dyrektywa też wskazuje, że nie będzie ona mieć wpływu na przepisy krajowe dotyczące korzystania z przysługującego przedstawicielom pracowników prawa do informacji, konsultacji, uczestniczenia w negocjacjach, jeżeli chodzi o układy zbiorowe pracy i w obronie praw pracowniczych. Dosyć istotny jest również motyw trzydziesty trzeci w dyrektywie, w ramach którego podkreśla się znaczenie zgłoszeń wewnętrznych. Także w trakcie naszego tutaj dzisiejszego spotkania mowa było, była o tym, że te zgłoszenia mogą mieć charakter wewnętrzny, zewnętrzny, publiczny Z preambuły do dyrektywy wynika, że najwięcej tych zgłoszeń to jednak zgłoszenia w kanałach wewnętrznych, tak? Czyli najczęściej w pierwszej kolejności co do zasady te zgłoszenia występują wewnątrz organizacji, zgłoszenia w ramach własnego pracodawcy i to podkreśla też właśnie dyrektywa, że najczęściej to zgłoszenia wewnętrzne dominują, tak? Będą miały miejsce zgłoszenia wewnętrzne. To są takie najważniejsze uwagi, jeżeli chodzi o postanowienia dyrektywy, na które ja chciałam zwrócić uwagę w kontekście właśnie tematyki roli związków zawodowych w procesie zgłaszania naruszeń. Jeżeli chodzi o związki zawodowe, to z literatury obcojęzycznej można dowiedzieć się, tutaj ta literatura, można powiedzieć, jest dosyć rozległa, dlatego że w państwach Europy Zachodniej to te zgłaszanie naruszeń, polityka compliance tam jest obecna, tak, już od wielu lat. Dlatego no, można przeczytać właśnie, na czym ma polegać rola związków zawodowych. Oczywiście rozwiązania w konkretnym państwie członkowskim, one będą budowane wielolet, przez wiele lat, prawda? To są długoletnie rozwiązania budowane na podstawie i przepisów prawa, i doświadczeń, i różnych zwyczajów, a więc można z nich korzystać, natomiast pewnie, tak jak też była tutaj mowa w trakcie konferencji, no, pewnie nie, nie da się tak tych rozwiązań przekalkować, ale właśnie chciałam Państwu pokazać, jakie najczęściej tutaj działania związków zawodowych w związku z ze zgłaszaniem naruszeń prawa można spotkać. I tak, jeżeli chodzi o związki zawodowe, to one mogą odgrywać rolę w sprawozdawczości wewnętrznej, mogą przyczyniać się do lepszego reagowania w zakresie sygnalizacji naruszeń, na przykład poprzez udzielanie porad, wsparcia prawnego indywidualnym sygnalistom, zapewnienie szkoleń dla przedstawicieli związków zawodowych, zapewnienie pracownikom możliwości uzyskania poufnej porady. Związek zawodowy może pomóc pracownikowi w sformułowaniu zgłoszenia w taki sposób, aby nie doszło do nieporozumień. To akurat różnego rodzaju przykłady działań związków zawodowych z takiego przewodnika właśnie w zakresie sygnalizacji naruszeń. Z takiej literatury wcześniej prezentowanej w dwa tysiące piętnastym roku, w dwa tysiące szóstym roku, to można było się już dowiedzieć, że no, w zakładach pracy, w organizacjach związki zawodowe, one powinny być angażowane do różnego rodzaju procedur. Tak? No, bardzo dużo mówi się o dialogu społecznym, o współpracy pracodawcy z partnerami, z partnerami społecznymi, z przedstawicielami pracowników i właśnie związki zawodowe powinny być, mogą, o ile oczywiście zechcą, być angażowane w szereg różnych kwestii, na przykład w zapewnianie, że pracodawcy posiadają odpowiednio uzgodnione procedury, udzielanie porad, reprezentowanie członków, którzy są takimi faktycznymi albo potencjalnymi sygnalistami. Co ciekawe, to znalazłam też takie właśnie zdanie, z którego wynika, że tam, gdzie procedura zgłoszeń wewnętrznych jest konsultowana, opracowywana przy udziale strony społecznej, to tamte procedury są bardziej skuteczne. Czyli jeżeli pracodawca no, chciałby mieć skuteczne procedury zgłaszania naruszeń, to powinien włączyć partnerów społecznych, związki zawodowe, przedstawicieli pracowników w opracowywanie tych procedur. Wiadomo, że chodzi o uzyskanie akceptacji społecznej, tak? Czyli w momencie, kiedy pracodawca uzyskuje akceptację społeczną, akceptację związku zawodowego, to prawdopodobnie te procedury będą miały taką większą wagę, tak? Będą, można powiedzieć, bardziej przestrzegane, uznawane, może nawet promowane przez związki zawodowe. I gdybyśmy chcieli bardziej się wgłębić, oczywiście ja nie mam na to czasu, myślałam, że uda mi się opowiedzieć jeszcze o wielu różnych rzeczach, ale widzę, że czas leci. Gdybyśmy chcieli się bardziej jeszcze wgłębić i zapoznać z różnego rodzajami rozwiązaniami w prawie innych państw członkowskich, to ja tylko tutaj na slajdzie pokażę Państwu, że są właśnie prezentowane takie różne modele i mnie udało się odnaleźć przynajmniej dwa. Trójpoziomowy model właśnie whistleblowingu, czyli taki model składający się z procedury wewnętrznej, zewnętrznej i publicznej. No i drugi model, model poziomu głosu związkowego. Tutaj cztery kanały są wskazywane jako takie kanały, w ramach których związki zawodowe biorą udział w procedurze zgłaszania naruszeń, a więc taki kanał indywidualny w miejscu pracy, branżowy, krajowy, ponadnarodowy nawet. I muszę już niestety przejść do tego ostatniego elementu mojego wystąpienia i teraz chciałabym właśnie pokazać Państwu, jak to jest z perspektywy związków zawodowych, jeżeli chodzi o polskie uregulowania. Tu nie trzeba oczywiście przypominać, że związki zawodowe to jest, to są organizacje, które mają swoją podstawę konstytucyjną funkcjonowania. Ja tylko tutaj przywołam cytat z wypowiedzi Trybunału Konstytucyjnego, który jasno i wyraźnie mówi, że celem działalności związków zawodowych jest ochrona interesów osób wykonujących pracę zarobkową. To jest ten główny cel. Natomiast gdybyśmy przeszli do przepisów ustawy o związkach zawodowych, to Tak w tematyce właśnie sygnalizacji naruszeń można powiedzieć, zaobserwować można funkcję kontrolną związków zawodowych. Wiele przepisów ustawy o związkach zawodowych właśnie zwraca uwagę na tą funkcję kontrolną. Są to jednak przepisy dosyć ogólne. Na przykład artykuł ósmy ustawy o związkach zawodowych przewiduje, że na zasadach przewidzianych w ustawie o związkach zawodowych, w ustawach odrębnych, związki zawodowe kontrolują przestrzeganie przepisów dotyczących interesów osób wykonujących pracę zarobkową, a także interesów rodzin tych osób. Następny artykuł dwudziesty trzeci ustawy o związkach zawodowych przewiduje, że związki zawodowe sprawują kontrolę nad przestrzeganiem prawa pracy, uczestniczą na zasadach określonych odrębnymi przepisami nadzorze nad przestrzeganiem przepisów oraz zasad B H P. No i z ustępu drugiego tego przepisu wynika, że związek zawodowy może wystąpić w związku z takim naruszeniem do właściwego organu z żądaniem spowodowania usunięcia naruszenia we właściwym trybie stwierdzonej nieprawidłowości. A więc na podstawie artykułu dwudziestego trzeciego można powiedzieć, że związek zawodowy jest takim sygnalistą już od dawna tych naruszeń. Dodatkowo jeszcze tutaj można przywołać artykuł dwudziesty szósty punkt trzeci ustawy o związkach zawodowych, który również przewiduje do, przyznaje do zakresu działania zakładowej organizacji związkowej należy sprawowanie kontroli nad przestrzeganiem w zakładzie pracy przepisów prawa pracy, a w szczególności przepisów oraz zasad B H P. Niestety, pomimo tego, że tych przepisów jest tak dużo, do, przepisów dotyczących sprawowania przez związki zawodowe funkcji kontrolnej, to w literaturze no, negatywnie ocenia się te instrumenty, którymi mogą posługiwać się związki zawodowe właśnie w sygnalizacji naruszeń. Tutaj na slajdzie przywołuję, proszę Państwa, opinię, wypowiedź pana profesora Włodarczyka z systemu prawa pracy, który jasno i wyraźnie, odnosząc się do tych przepisów zaprezentowanych przed chwilą przeze mnie, stwierdza, że realizowanie tych uprawnień kontrolnych przez związki zawodowe jest uznawane za utrudnione z uwagi na brak szczegółowej regulacji w tym zakresie. Nie jest to jedyna wypowiedź przedstawicieli literatury na ten temat. Można odnaleźć jeszcze inne. Ja natomiast przywołuję jedną z tych wypowiedzi, tak żeby, żeby Państwu pokazać, że, że no jednak brakuje takich wyraźnych instrumentów, dzięki którym związki zawodowe mogłyby realizować te funkcje kontrolne. No bo przecież gdyby wrócić do artykułu dwudziestego trzeciego ustawy o związkach zawodowych, to każdy z nas może zgłosić naruszenie, tak? Tak jak na podstawie tego przepisu do odpowiedniego organu. Ustawa o związkach zawodowych jest ustawą już dosyć starą, można powiedzieć, tak? Jest to ustawa z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Te przepisy o funkcji kontrolnej związków zawodowych akurat one nie, nie były zmieniane.
I <clears throat> w tym momencie chciałabym odnieść się jeszcze do dwóch kwestii właśnie, jeżeli chodzi o ustawę o ochronie sygnalistów. To są też już dzisiaj poruszane kwestie, dwie kwestie. Pierwsza to jest tak procedura przygotowania dokumentu na temat zgłoszeń wewnętrznych, procedura zgłoszeń wewnętrznych. Tutaj kolega Paweł Śmigielski odnosił się już do właśnie tego przepisu i konsultacji, które zostały przewidziane. No, z przepisu wynika, że, że podmiot prawny ustala procedurę zgłoszeń wewnętrznych po konsultacjach. I tutaj albo ze związkiem zawodowym, o ile taki działa w zakładzie pracy, albo z przedstawicielem pracowników, o, o ile nie ma związków zawodowych w zakładzie pracy. No i no nie ma co ukrywać, że z perspektywy związków zawodowych przepis ten jest dosyć negatywnie oceniany. Ustawodawca wprowadził taką procedurę, która dotychczas nie była znana w przepisach prawa. No i rola związków zawodowych została w tym zakresie, można powiedzieć, zmarginalizowana, zminimalizowana, bo wystarczy, tak jak tutaj pan dyrektor Śmigielski powiedział, odczekać pięć dni czy dziesięć dni od dnia przedstawienia przez podmiot prawny projektu procedury zgłoszeń wewnętrznych i pracodawca będzie mógł samodzielnie wprowadzić tę procedurę. To jest moim zdaniem bardzo istotna kwestia, przywołując tutaj tekst dyrektywy, dlatego że jednak, czy wypowiedzi z literatury, jednak ta, te procedury zgłoszeń wewnętrznych, one będą bardziej skuteczne, jeżeli związki zawodowe, przedstawiciele pracowników pełniliby większą rolę, tak, w ramach tych procedur. Ustawodawca polski nie dał natomiast szansy przedstawicielom pracowników w Polsce, aby się jakoś bardziej włączyli, tak, w procedurę, w tworzenie procedury zgłoszeń wewnętrznych. I ostatnia rzecz, taka najbardziej kontrowersyjna, no to brak prawa pracy w katalogu naruszeń podlegających zgłoszeń, zgłoszeniom przez sygnalistów. Już również tutaj bardzo często ten, ten temat był podnoszony. Nawet pan profesor Sobczyk powiedział, że to jest błogosławieństwo dla związków zawodowych, że tego prawa pracy tam zabrakło. Mnie się wydaje, że nie do końca mogę się tutaj z panem profesorem Sobczykiem zgodzić, ale może nie chodzi o prawo pracy do końca. Chodzi mi o przepisy B H P. Wydaje mi się, że w katalogu naruszeń W polskiej ustawie powinny być zawarte przepisy B H P jako ten obszar, który mógłby być zgłaszany przez sygnalistów. I ten temat również się wpisuje w tekst dyrektywy i w założenia przyjęte przez ustawodawcę unijnego, ponieważ tam temu obszarowi B H P nadaje się pewne znaczenie. Tak jak pokazywałam Państwu na slajdzie, niewykluczone, że przepisy B H P znajdą się w obszarze tych przepisów, które będą zgłaszane, które będą w, w, ujęte jednak przez dyrektywę po grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I na tym muszę już skończyć, ponieważ mój czas upłynął. Bardzo dziękuję za zaproszenie jeszcze raz. Do widzenia.